Cześć Wam! Pomyślałem, że nagram filmik o moich wrażeniach po pierwszym tomie Kapitana Tsubasy. To na pewno nie jest ostatni raz, kiedy Kapitan Tsubasa gości na moim profilu, ale do tego jeszcze dojdziemy w swoim czasie. Ja Kapitana Tsubasę znam z anime, które oglądałem za dzieciaka. No i to był mój pierwszy kontakt z tą serią i tak naprawdę wtedy każdy na osiedlu oglądał Tsubasę. I potem jak graliśmy w piłkę, to mówiliśmy, o ja będę strzelał jak Tsubasa, ja będę bronił jak Wakabayashi i tak dalej, i tak dalej. Takie przechwałki porównywanie się do postaci z tej serii. I to było fajne i od tamtej pory miałem sentyment do Tsubasy i jak zaczęła wychodzić manga w Polsce, to miałem takie obawy, czy jak ja ją przeczytam, to poczuję dyskomfort, stracę ten taki pierwiastek radości, który zawsze Tsubasa gdzieś tam we mnie siedział. Na szczęście tak się nie stało i manga według mnie jest dużo lepsza niż to stare anime, chociażby dlatego, że nie biegną przez cały odcinek po boisku i nic się kompletnie nie dzieje, tylko ta akcja idzie do przodu i to jest strasznie mocne w Tsubasie. Głównym bohaterem tej mangi jest oczywiście Tsubasa, no i wszystko w jego życiu kręci się wokół piłki już od najmłodszych lat. No, trzymał piłkę, traktował jako przyjaciółkę, cały czas chciał grać. No niestety w miejscu, w którym dotychczas mieszkali, mieszkał z rodzicami, no nie było za bardzo z kim grać, nie było żadnej drużyny piłkarskiej w szkole, ale na szczęście się przeprowadzili zupełnie do innego miejsca i tam się okazuje, że piłka jest bardzo ważną rzeczą w społeczności uczniowskiej. Tsubasa jest świadkiem ścierania się dwóch drużyn z dwóch różnych szkół o boisko. Jest to szkoła publiczna oraz szkoła prywatna. No jak można sobie pomyśleć, szkoła prywatna jest przedstawiona jako tacy złoczyńcy, a ich kapitan, genialny bramkarz Wakabayashi jest pokazany jako taki no zły, czarny charakter, który no myśli tylko o sobie, o swojej drużynie i nie przepuści każdemu i wszystkich traktuje tak totalnie z góry. No a później w bardzo dużym skrócie Tsubasa dołącza do drużyny Nankatsu, czyli szkoły publicznej, wyzywa Wakabayashiego na pojedynek, zostają takimi totalnymi rywalami i zaczyna się dziać bardzo dużo rzeczy, które prowadzą do meczu między tymi dwoma drużynami na festiwalu sportowym w tych dwóch szkołach. I ta manga jest taka dobra, naprawdę, ja się tak świetnie bawiłem, czytając pier-, pier-, pierwszy tom. Nie jest może taka bardzo realna, jeżeli chodzi o sport, bo i Tsubasa i inni bohaterowie robią takie rzeczy, które są niemożliwe fizycznie, ale to w niczym nie przeszkadza. Ja bym wręcz powiedział, że można to traktować trochę taki, y, bardziej fantastyczny shonen, który no nie do końca ma coś wspólnego z prawdziwą piłką nożną, ale to jest tak przyjemne, to się tak fajnie czyta, że naprawdę daje ogromny plus Tsubasie. Kreska w tej mandze jest dosyć specyficzna, szczególnie jeżeli chodzi o twarze bohaterów. One tak wyglądają, jakby każda ich emocja była pomnożona razy dziesięć i generalnie to pasuje do klimatu tej mangi, jeżeli chodzi o właśnie takie bardziej niemożliwe fizycznie triki, które robią z piłką, ale te duże kadry, gdzie właśnie ktoś strzela gola albo dzieje się coś takiego fantastycznego, Są po prostu świetne i mi się aż miło to oglądało. Tak jak mówiłem, Tsubasa na pewno jeszcze powróci na materiałach, może na live'ie, bo ja w tej serii zakochałem się po raz kolejny i muszę ją Wam naprawdę gorąco polecić. Jeżeli macie sentyment tak jak ja do starego anime, śmiało to bierzcie, zakochacie się tak samo jak ja. Jeżeli lubicie sportówki, jeżeli lubicie shoneny, lubicie starsze mangi, warto spróbować Tsubasę, to jest kawał dobrej mangi i mimo swoich lat nadal jest świetna. No i tyle z mojej strony. Do zobaczenia!